Witam serdecznie. Z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie znajdziesz najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do zapoznania się z ofertą i liczę, że przedstawione informacje przydatne Ci będą podczas codziennych zakupów. Zapraszam więc do obejrzenia i mam nadzieję, że szybko ponownie się usłyszymy. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i życzę udanych zakupów i niezwykle miłego dnia.
Lubię zakupy, bo codziennie oszczędzam, korzystam z okazji, gdy tylko się pojawią. Wiem, bo codziennie oglądam gazetki i promocje. To ja jestem Chimek, znasz mnie na pewno, codziennie cię mijam, być może w twoim sklepie, ale...